Wojtek i dzisiaj będziemy nagrywać grę Roblox. Niestety się nie pojawiła z kuzynem, ale chyba jutro się pojawi. I dzisiaj będziemy sobie grać jednak Brawl Starsa, bo ja zawsze szybko zmieniam albo zaś zmieniam zdanie w Robloxa. Albo nie. Widzowie, na sam start takie śmiechy. Znaczy, nie wiem, czy dla was to jest śmieszne, dla mnie jest. Na początek pamiętajcie, wpadajcie na tamten odcinek i na shortsa, bo jak widzieli, tam mówiłem, że będę nagrywał i no, ale ja nie będę telefon z internetem, więc no, zaczynamy rundę. No i tutaj akurat ta gra, gdzie jest się takimi małpkami, balonka rozbijać. Tutaj takie małpy. O kurde, nie zawodników. Gika, Snajpera i tego nie lubię. Moja ulubiona postać. Ja nie będę znaczy ja nie biorę. Ja kiedyś brałem tam tego podniesienia, ale one są zazwyczaj za drogie, więc ich już nie biorę. No i widzowie, też wpadajcie na kanał mojej siostry, mojego kuzyna, bo on tam nic nie nagrywa, ale warto wbijać. Znaczy jak chcecie, ja mówię kolejny raz, że nie zmuszam. Ale no, wyślę mu. Ojej. Teraz wziąłem sobie takie jakby mi już poleciało z gala. Muszę chyba jakby zmienić plan. Bo on ma dalej. No. Muszę uzbierać pieniądze. Skąd on ma pieniądze? Snajpera sobie wezmę. Bo inaczej.
Widzowie, sorry za tak długo do was nie jak. No nie, posiłki, bo nie miałem go zabić. Posiłki, posiłki. Zbierać kasiorkę. Bo on ma helikoptera, parokoptera. No to mi lata i bije teraz. Bo dostałem takiej małpki. Znaczy ja teraz farmę. Ja ciągle dałem snajpera. Farma snajperów jednak. I teraz codziennie będzie daily. Wcześniej nie było, nie wiem dlaczego tak długo nie nagrywałem, ale teraz będzie codziennie daily, bo no po prostu będzie daily. A jak zapomnę, to proszę, wybaczcie mi, jak zapomnę, bo ja często zapominam, bo ja sam zapominam. Nie przejmujcie się ludzie. Nie myślę. Papa lub Ilka, ona Ilka, ona ej, ej, ej. No nie no, zaś wysyłam gapę, bo ja jestem gapą. Gapa Wojtek. Znaczy, teraz ogólnie zmieniamy grę. Znaczy ja nie wiem, dlaczego po prostu nie będziecie ciągle siedzieć przy jednej rozgrywce. I to będzie Bed Wars. Mam nadzieję, że się cieszycie, bo nie wiem. Jak coś, to no wpadajcie na wszystkie kanały, które wymieniłem. Znaczy jak chcecie. Bo ja nikogo nie zmuszę, tylko mówię, że jak chcecie, to wpadajcie, ale no nie wiem. Zaczyna się gra w Bedwarsy. Jednak sobie nie pograłem w Bedwarsy. Znaczy sorry, że nie pogramy sobie w Bedwarsy, ale możemy sobie pograć na przykład w taką grę. To jest gra stworzona przez chyba wiecie kogo. Tam tylko ja sobie wyciągnę ekran, bo zawsze jak w to gram, to dla mnie trzeba mieć mega wyciągnięty ekran. A mój rekord to dawno w to nie grałem.
<laughs> Od razu zginąłem. Bo to też jest ciężkie. Więc ja będę musiał się skupić. 44. Próbuję pobić mój rekord. Nie. Jak coś, to teraz nic do was nie będę mówił, bo się skupię. Kurde. O jedną mniej wcześniej. Ale dziwne. Jak słyszycie głosy w tle, to proszę nie zwracajcie na to uwagi. No 48. No, bo ja nie jestem aż taki dobry w tą grę. I zaraz sobie jeszcze bardziej pociemnię ekran. Ja sobie na maksa wyciemniam ekran. Żebym widział w ogóle te rękawice. Bo jak jest mega jasny ekran, to w ogóle to prawie w ogóle nie widać. Znaczy, bo tak za jaśnie świeci w oczy. O, pierwszy przeciwnik pokonany. O, 103, 4. Gramy jeszcze raz. No nie no, ja nie umiem w ogóle w tę grę. Dziwne to jest. To będzie długi filmik. Jak coś, sorry z tym, co jest na moim kanale, że wrzucam ciągle ten sam filmik. Po prostu ja myślę, że to mi się nie wrzuca. <laughs> I jak widzieliście wczoraj, moja Karola też wrzuciła filmik, więc wpadajcie i próbujemy dzisiaj pobić swój rekord, a jak już za długo mi to będzie szło, to niestety skończymy odcinek. Ale przynajmniej się dobrze bawiliście. Więc teraz sobie pobijemy gościa. No. I to by było na tyle z tego odcinka, więc pa pa!